Salon Marzeń. Marketing i zarządzanie salonem beauty okiem praktyka. Podcast Salon Marzeń jest skierowany do osób prowadzących własny biznes beauty lub myślących o jego otwarciu. Nazywam się Ola Stanulewicz. Z branżą beauty związana jestem od 20 lat, znam ją z wielu perspektyw. Od 3 lat z powodzeniem prowadzę salon kosmetyki i masażu Krem i Dotyk w Warszawie. Stworzyłam go od zera, z sukcesem mimo niesprzyjającego czasu. Otrzymuję wiele pytań, jak mi się to udało, jak robię marketing, jak zarządzam zespołem, jak rozwijam salon. W serii podcastów Salon Marzeń będę dzieliła się moim doświadczeniem, ale również będę zapraszała do rozmowy interesujące osoby z branży. Dzisiaj porozmawiamy o roli błędów w zdobywaniu doświadczenia w biznesie.
Historia każdego sukcesu to droga złożona z pewnych małych kroków. I te kroki bywają dobre, celne, trafne, ale też trudno mi sobie wyobrazić, aby taka droga była wolna od błędów i pomyłek. Nawet najlepszy przedsiębiorca i osoba, która osiągnęła ten sukces, popełnia błędy. I czy ty jesteś w stanie przypomnieć sobie takie błędy, pomyłki lub to, co teraz nazwiesz złymi doświadczeniami, które w tej drodze ci się przydarzyły? I co zrobiłabyś inaczej?
No fajnie by było mieć szklaną kulę <laughs> i wiedzieć, co będzie. <laughs> Wtedy byłoby na pewno prościej. Nie miałam tej szklanej kuli. Na pewno moim pierwszym błędem było to, że salon Krem i Dotyk otworzyłam za późno. Tak mniej więcej 5 lat za późno. Natomiast ja jestem taką osobą, która nie rozkminia długo błędów. Nie użalam się nad tymi błędami, tylko przyjmuję do wiadomości, że mogłam coś zrobić lepiej. Pamiętam, żeby pamiętać o tym błędzie w przyszłości, uczyć się na nim i idę po prostu dalej. I nawet sobie tak myślę, a może tak miało być. Natomiast myślę, że gdybym kiedyś wiedziała to, co wiem teraz, otworzyłabym go 5 lat wcześniej. Drugi błąd jest taki, że nie zrobiłam badania rynku przed otwarciem. W poprzednim podcaście wspominałam, że salon stworzyłam dla takiego klienta, jakim ja jestem. Ja byłam swoją grupą docelową i po prostu liczyłam na to, że takich ludzi jest więcej. Natomiast podchodząc do tego profesjonalnie, powinnam zrobić badanie rynku. I gdybym <laughs> zrobiła to badanie rynku, to bym wiedziała, że takich ludzi jest naprawdę dużo. Czyli od razu mogłabym zainwestować w duży salon, Zatrudnić większą ilość osób, po prostu od razu stworzyć ten salon tak, jak jest teraz stworzony, a nie pierwszy etap w innej lokalizacji, mniejszy gabinet, czyli raz zainwestowałam w jeden salon, a bardzo szybko, bo po roku już przenosiłam się do drugiego większego, czyli zrobiłam dwie inwestycje tak naprawdę w przeciągu roku. No i to był błąd, bo gdybym zrobiła to badanie rynku, zbadała swoją grupę docelową, to mogłabym ominąć pierwszą inwestycję. Trzeci błąd. Na pewno mogłam rozsądniej zatrudniać. W mojej poprzedniej pracy też zajmowałam się zatrudnianiem ludzi. Nie jest to moje ulubione zajęcie. Nie uważam się tutaj za specjalistkę. 3 szkolenia z tego zrobiłam, z zarządzania zespołem i tam były poruszane tematy rekrutacyjne. Uważam, że zrobiłam je za późno. Trzeba je było zrobić wcześniej, lepiej przygotować się do tej rekrutacji. Nie popełniłabym pewnych błędów. Pewnie potem nie musiałabym się rozstawać z niektórymi osobami. Kolejny błąd to nienadążanie za rozwojem salonu. Salon rozwijał się szybko, oczywiście dawało to ogromną radość i satysfakcję. Natomiast kiedy salon się powiększa, inaczej pracuje się w małym salonie, zwłaszcza jednoosobowym, gdzie po prostu ja jestem sobie sama, mam sobie wszystko w głowie poukładane, nic nie musi być spisane, bo ja po prostu wiem, jak wszystko ma wyglądać i tak sobie działam. A inaczej jest, kiedy zatrudniasz pracowników. Tobie się może wydawać, że ty wiesz, jak to wszystko ma wyglądać, ale skąd oni mają to wiedzieć? I ty im nawet to powiesz. Tylko po jakimś czasie oni sobie albo zapomną, albo nie zdążą tego przyswoić różnie. Czyli na przykład warto spisać procedury. Ja je spisałam za późno. Za późno po prostu wprowadziłam niektóre zasady, które powinnam wprowadzić wcześniej, w miarę jak ten salon się rozwijał. Jeżeli by to najpierw było wprowadzone, i dopiero się zatrudnia ludzi, to oni wchodzą do pewnego porządku, który jest w firmie. Ale jeżeli dopiero coś zmieniasz w trakcie, to to zawsze budzi w ludziach opór. I tak było.
Bo przecież jakoś to funkcjonowało, tak? Po co jeszcze procedury?
Tak. Po co zmieniać?
Po co zmieniać?
Po co zmieniać?
A po co te wytyczne, skoro każdy wie, co ma robić?
Korporacja. Ulubione słowo. To my nie jesteśmy korporacją. Wracając do błędów, ja tego uczyłam się za późno. Cieszę się, że się uczę, tak? I że biorę udział w tego typu szkoleniach, natomiast powinnam to zrobić szybciej. Przed zatrudnieniem zespołu i przed rozwojem firmy. I jeszcze jeden taki związany z tym błąd popełniłam Kiedy się uczyłam, kiedy byłam na tych szkoleniach, czasem brałam tą wiedzę jako taki pewnik. No ktoś mi mówi, że tak się powinno robić, no to chyba tak się powinno robić, bo to on się na tym zna. A teraz widzę, że każdy człowiek jest inny, każda firma jest inna. To, że coś się sprawdziło nawet w 99 firmach, nie znaczy, że się sprawdzi w setnej, bo tam mogą być inni ludzie. I nie ma jednej złotej zasady. Ja lubię mówić, że trzeba słuchać swojej intuicji. To mi kiedyś powiedziała Alicja Gotowczyc, którą znasz, u której wspólnie byłyśmy na Akademii Menadżera i to jest racja. Czasem trzeba posłuchać siebie, czy to, że ktoś ma taką zasadę u siebie w pracy, w swoim zespole, tego uczy innych, czy to jest na pewno zgodne z tobą i czy to się sprawdzi w twoim zespole. Więc częściej bym słuchała swojej intuicji, częściej bym podważała zdanie innych, że to na pewno tak się powinno robić. Kolejny mój błąd był taki, że postanowiłam zainwestować w coś, co początkowo nie było zgodne z moim planem, czyli ja od razu wiedziałam, że chcę robić terapie manualne, chcę iść w masaże, owszem, kosmetyka też, no bo jestem po szkole kosmetycznej i pielęgnacja twarzy wiąże się też z manualnym odmładzaniem, więc to tak, ale nic więcej. Nie będzie tutaj, nie będziemy wchodzić w paznokcie, chociaż klientki by chciały niektóre, żeby u nas były paznokcie. Nie będziemy wchodzić w rzęsy, bo to nie jest po prostu zgodne z moją wizją, tak? Ja się w tym nie czuję dobrze i jakby byłam pewna, że tego nie chcę robić. A weszłam w makijaż. Postanowiłam zainwestować w stanowisko do makijażu. Wyposażyłam je kompletnie, a to nie jest tania sprawa, bo to nie jest oczywiście tylko toaletka i krzesło. Najdroższe jest wyposażenie kuferka wizażysty. Postanowiłam to zrobić, ponieważ jedna z moich pracownic z zawodu, charakteryzatorka filmowa i teatralna, marzyła o tym, żeby wrócić do zawodu, żeby pracować przy wizażu. No i ja stwierdziłam, że skoro ona tak bardzo chce i mówi, że to ją uszczęśliwia, to w sumie dlaczego nie? Ja jej wyposażę to stanowisko. Czyli to jakby nie było zgodne ze mną, ale zdecydowałam się to zrobić dla niej. No i teraz po półtora roku <laughs> ona stwierdziła, że odchodzi. I ja zostałam z tym wyposażonym stanowiskiem, z tą inwestycją, która się nie zwróciła. I żeby było jasne, ja nie mam o to do niej pretensji. To jest mój błąd. Ja jestem tego świadoma, że ja po prostu jako pracodawca nie powinnam podjąć takiej decyzji. Jeszcze raz podkreślę, mój błąd, nie mam pretensji do pracownika.
A drugi, żeby nie wybrzmiało, że nie warto być dobrym pracodawcą, bo warto być dobrym pracodawcą, tylko nie zawsze się to opłaca.
Czyli ta inwestycja okazała się błędem. Masz wrażenie, że zainwestowałaś w to stanowisko makijażu więcej finansowo czy emocjonalnie?
Finansowo, bo ta decyzja wynikła z mojej empatii, którą zresztą mam w pierwszej piątce Gallupa. Tutaj pewnie warto właśnie pracować z talentami, ja dopiero zaczynam. I gdybym to wcześniej przepracowała, to pewnie byłaby ta decyzja inna, bo to nie jest jedyny raz, kiedy postanowiłam spełnić, jak mi się wydawało, potrzeby pracownika, tak? Mi się wydawało, że ona ma taką potrzebę i ja właściwie mogę ją spełnić, to dlaczego nie? Takie coś zrobiłam jeszcze kiedyś, wprowadzając jakiś zabieg na przykład, który jedna z dziewczyn chciała wykonywać, czy wysyłając ją na szkolenie w kierunku, w którym się chciała rozwijać, ale to zawsze były dużo mniejsze finansowo inwestycje.
No właśnie, bo sam tak jakby sens tego, prawda, tej inwestycji polega na zadbaniu o pracownika, o jego potrzeby.
Mhm. Tak.
I to samo w sobie jest bardzo dobre, potrzebne też, żeby budować te relacje w zespole.
Jest dobre. Mhm.
Tylko tutaj, tak jak powiedziałaś, po prostu poszło to za daleko.
To była za duża inwestycja, bo to było prawie 30 tysięcy złotych. No to niektórzy za tyle cały gabinet wyposażają, więc przeinwestowałam po prostu. Dlatego uważam, że to jest mój błąd. Nie sama chęć spełnienia, jak mnie się wydawało, potrzeb.
Myślę, że warto też spojrzeć na to z tej strony i docenić to, że Ty także, osoba o dużym doświadczeniu już, o dużym sukcesie, który osiągnęłaś, także finansowym, jeśli chodzi o zyski salonu, też zdarza się przeinwestować. I jest to po prostu kolejna lekcja, którą otrzymujesz, tak naprawdę sama od siebie, sama siebie uczysz w tym momencie, że empatia, budowanie zespołu, zaspokajanie potrzeb, wspaniale, ważne, ale jeszcze są te liczby i trzeba sobie powiedzieć stop.
Tak. Podczas naszej poprzedniej rozmowy mówiłyśmy o finansach i o tym, że tutaj pomaga mi mąż. I on mówił, żeby w to nie wchodzić, żeby nie inwestować. I ja go po prostu nie posłuchałam. <laughs> A on na to patrzył dużo bardziej racjonalnie, ja emocjonalnie. No i jednak czasem warto męża posłuchać. <laughs>
Czasem w ogóle warto z boku, prawda, kogoś dopuścić, tak, kto nie podchodzi do tego w ten sposób.
Tak. Mniej emocjonalnie spojrzeć, tak. A on od razu mówił, to się nie skalkuluje, to nie wyjdzie. A miał rację.
Czy pamiętasz jeszcze jakieś straszne grzechy i przewinienia? <laughs>
Kolejnym błędem, jaki popełniłam, było zainwestowanie w szkolenia, które okazały się niewypałem. Niewypałem, bo prowadzący na przykład miał zbyt małą wiedzę o temacie, no albo po prostu były tak nieciekawie przeprowadzone, że mało wartościowe szkolenia, za wcale nie małe pieniądze. Więc życzę sobie i wszystkim rozsądniejszego dokonywania wyboru szkoleń, w które się inwestuje. Ja inwestuję w szkolenia bardzo dużo. Tak jak nie inwestuję w sprzęt, naszym sprzętem są nasze dłonie, tak bardzo dużo inwestuję w szkolenia, zwłaszcza z technik masażu. One nie są tanie, no ale niestety okazuje się też, że nie wszystkie są dobrą inwestycją.
Ale czy to nie jest tak, że możesz wyrobić sobie tę opinię na temat jakości szkoleń dopiero wtedy, kiedy już ileś tam ich odbędziesz i te pomyłki po drodze są tak jakby konieczne, bo tylko wtedy możesz zweryfikować to, na jakim etapie jest twoja wiedza, czy twoja wiedza na przykład już nie jest wyższa niż program tego szkolenia bądź wiedza prowadzącego, co się niestety też zdarza czasami.
Już odbędziesz.
Ale czy to nie jest tak, że jednak te błędy i to, o czym czasami tak nie chcemy mówić, zapomnieć, odsunąć to gdzieś właśnie schować do szuflady, że to się nie wydarzyło, są potrzebne do tego rozwoju.
Na pewno jest to element edukacji i rozwoju. Natomiast niektórych prowadzących nie jestem w stanie zweryfikować przed szkoleniem i to, czy to szkolenie będzie wartościowe, czy nie, rzeczywiście wychodzi to dopiero w praniu. Natomiast czasem w szkoleniu, zwłaszcza tu mówię o tych technicznych szkoleniach, czasem po prostu bierze udział wcześniej, brał udział wcześniej ktoś z moich znajomych, czy innych w ogóle specjalistów, więc można na forum na przykład poszukać opinii o tych szkoleniach. No ale niestety opinie na przykład są dobre, ale szkolenie nie było dobre.
Wiesz, ja myślę, że to jest też kwestia bardzo indywidualna, bo często jeżeli na poziomie takim międzyludzkim coś nie gra, nie odpowiada nam po prostu osoba jako prowadząca, to choćby mówiła najmądrzejsze rzeczy, to po prostu tego nie przyswajamy, prawda? I albo patrzymy na to też,
Albo może też inaczej, dla kogoś to było dobre szkolenie, bo jest też na innym etapie rozwoju, a dla mnie na przykład nie, tak?
a nie dla ciebie. Mhm.
Albo ktoś czegoś innego oczekuje po szkoleniu niż ja oczekuję. Ale też spotkałam się w drugą stronę, że ktoś mówił, że no po prostu fatalne szkolenie, w ogóle nie poleca.
Ale coś mi mówiło, żeby wziąć w nim udział i szkolenie się okazywało fantastyczne, tak? Więc może rzeczywiście to jest takie rozmycie. Dla tej osoby ono nie było dobre, a dla mnie było.
Ale tu też warto zwrócić uwagę na to, że osoby, które projektują takie szkolenia, powinny jednak bardzo precyzyjnie określać grupę docelową, prawda? Tu wracamy znowu do punktu wyjścia i do tych podstaw, od których należy zaczynać każdą działalność.
Tak. Grupę docelową i coś jeszcze, zwłaszcza w naszych branżowych szkoleniach. Często jest tak, że ktoś sobie zrobi jakieś szkolenie z jakiegoś masażu. Nawet ze mną były takie osoby jako uczestnicy szkoleń. 3 miesiące później oni uczą z tej tematyki. Czy to będzie dobre jakościowo szkolenie? To już przemilczę.
Wiesz, myślę, że to jest w ogóle bardzo szeroki temat i na pewno w którymś z podcastów poruszymy kwestię właśnie edukacji i szkoleń, <laughs> która jest ogromnie obszernym tematem, bo zarówno świadomość tego, że no, ta edukacja jest bardzo potrzebna i na każdym etapie tak naprawdę rozwoju zawodowego osoby zajmującej się usługami w branży beauty jest nieodzowna, to o tyle właśnie weryfikacja, czyli to, o czym mówisz, czy ten trend, który prowadzi do tego, że osoby mało doświadczone już chcą zajmować się szkoleniami, bo jest to bardzo, bardzo intratny kierunek, prawda?
Edukacja.
Na szkoleniach się świetnie zarabia. Dlatego można gdzieś tam rozumieć, że wiele osób by chciało.
Dlatego wszyscy mnie pytają, kiedy ja zacznę swoje szkolenia. <laughs>
Na pewno też Cię o to zapytam. Olu, słuchając Ciebie, wyciągam taki wniosek, że ta lista błędów to jest coś wspaniałego. To nie jest coś, za co powinniśmy czuć się, nie wiem, podwójnie winni, że oto moja czarna lista, tylko ona pokazuje nam, jakie kroki już poczyniliśmy, jakie możemy jeszcze podjąć i w jaki sposób z każdego takiego małego potknięcia wychodziłaś na prostą. I to jest chyba bardzo ważne, żeby nie traktować tej listy błędów jako listy porażek, tylko kolejnych schodków w górę.
Tak, myślę, że warto. Warto właśnie w taki sposób to traktować, jak to ładnie ujęłaś i wszystkim polecam zrobienie takiej listy, ale nie po to, żeby się karać, tylko żeby piąć się dalej i rozwijać się. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam Cię na kolejny odcinek, w którym opowiem, jak poradziłam sobie z prowadzeniem biznesu w czasie pandemii. Około 20-minutowe odcinki będą pojawiały się raz na 2 tygodnie. Będzie ich można słuchać za darmo na Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud, YouTube i wszystkich dobrych aplikacjach podcastowych. Aby nie ominąć żadnego odcinka, zasubskrybuj ten podcast w aplikacji na telefonie. Zapisz się na newsletter na stronie salonmarzen.pl, gdzie publikuję różne treści związane z marketingiem i zarządzaniem salonem beauty. Daj znać, czy spodobał Ci się mój podcast. Napisz na kontakt@salonmarzen.pl. Będzie mi bardzo miło.